Siemaneczko, z tej strony SajfeR. Dzisiaj chciałem wam pokazać mod, który zedytowałem podczas gdy widzę, że wychodzą takie mody do Farminga 15 i po prostu brakuje w nich ruchomej osi, gdzie premiera Farminga miała już zaraz chyba będzie, nie za 3 miesiące czy jakoś tak. Będzie rok czasu i nadal nie ma ruchomej ośki w modach, to aż mnie normalnie krew zalewa. No i tak dzisiaj posiedziałem, ja wiem, może gdzieś z półtora godzinki do 2 godzin i zrobiłem mod, który w końcu posiada ruchomą ośkę oraz ruchomy wał napędu od wróć oraz ruchomy wał 4x4. O. No i chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Ta edycja ma tam różne bariery, tam otwieranie, tam drzwi zamykane, tam takie te. Wszystko tutaj działa. Klapka od gazu też działa, dobra. I teraz tak. Już wam pokazuję. Wiem, że to pług może nie jest do tego ciągnika, ale chodzi teraz o pokazanie modu, a nie pług. Dobra. I teraz tak, już wam pokazuję. Ustawię sobie tylko ten pomacik i już jedziemy sobie. Na początek pokażę wam ruchomy wał napędu. Jedziemy do tyłu. Rusza się, tak? Jedziemy do przodu w drugą stronę. Dobra, no i teraz ruchomą ośkę. Najpierw sobie pojedźmy kawałek. Tu wszystko oczywiście chodzi, tu drążki. Wspomaganie też. Dobra. I uwaga, uwaga. I wjeżdżamy sobie. Pyk. Pyk. Jak widzicie, ośka jest ruchoma. I powiem wam, że jeżeli takie mody by wychodziły, no to naprawdę by się chciało grać, a tak to co? Ciągnik, który nie ma ruchomej ośki, no bez przesady, tak? Gdzie tak jak mówię, że jeszcze trochę i zaraz będzie rok czasu od premiery.
Jedynie co to tam wałek troszeczkę tam skacze. No ale umówmy się, że na pewno lepiej to wszystko wygląda tak, niż wyglądało wszystko sztywne, tak? Bo z sztywnego jest co innego, tak? Panowie będą wiedzieli, o co chodzi. Dobra, to by było na tyle. Mod oczywiście nie zostanie wydany, ze względu na to, że są zakazy. Poza tym nawet nie rozmawiałem z tym, co go stworzył, ale podejrzewam, że nawet jeśli bym porozmawiał, to i tak by to nic nie dało. Aczkolwiek może się zdziwię, nie wiem, ale na razie na pewno nie zostanie wydany ten mod. Z tego co wiem, to jest chyba pierwszy mod, który ma ruchomą ośkę. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że takich modów będzie w końcu coraz więcej. Dzięki za uwagę, na razie.